Polacy w niemieckiej Bundeslidze. W niemieckiej Bundeslidze gra 6 Polaków. Dwóch z nich to bramkarze. Obaj z Wolfsburga. 26-letni Kamil Grabara, który jest podstawowym bramkarzem Wilków oraz trzykrotnym reprezentantem Polski, oraz 17-letni Jakub Zieliński, sprowadzony tego lata z Legii Warszawa. W Sankt Pauli występuje dwóch polskich obrońców, Adam Dźwigała i Arkadiusz Pyrka. Obaj mają na swoim koncie już kilka występów w tym sezonie. 18-letni Kacper Potulski jest natomiast pewnym wyborem formacji defensywnej FSV Mainz w Lidze Konferencji Europy. 23-letni Jakub Kamiński, wypożyczony z Wolfsburga do FC Köln, w 12 występach ma na swoim koncie 5 bramek i jedną asystę. Jest on wymieniany w gronie najlepszych zawodników tego sezonu Bundesligi. Którzy z przedstawionych Polaków powinni być powoływani do reprezentacji Polski? Dajcie znać w komentarzach. Na dziś to już tyle. Zachęcam do polubienia i obserwacji kanału. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!